Olu, ty za chwilę masz antenę.
Panie Arturze, co jest z zapowiedzią programu Mody, Style, Zabawy?
Nie mam, idę do pani redaktor programu.
Ma pan zapowiedź?
Wie pani, zapowiedź to ja mam, tylko ja nie mam programu.
Jak to?
No jak to?
No, bo dzisiaj jest taki niezwykle uroczysty dzień i chciałem to zrobić jakoś tak ładnie i dopiero w tej chwili przyszedł mi genialny pomysł do głowy.
No ale za minutę mamy antenę.
Proszę pani, wszystko zrobimy. Nie będziemy robili tylko w studio, ale przeniesiemy całą sprawę do Michalika. Dobry pomysł?
No doskonały, no można.
Świetny.
Ale pani musicie mi pomóc.
No jak?
Inaczej nic z tego nie wyjdzie. Proszę pani, ja przed chwilą widziałem profesora Zina w studio. Niech pani sprawdzi, czy on tam jeszcze jest.
Czy profesor Zin jest w dużym studio?
Owszem, a jakże, czym można służyć?
Zaraz zajdę do pana profesora.
Będzie mi bardzo miło, proszę.
No i cudownie, mamy początek. Pani Olu, pani zacznie z Zinem o architekturze takiej oczywiście świątecznej, szopkowej może, a potem oczywiście do Zielonego Balonika.
Takiej nastrojowej.
Pani Ewo, pani pójdzie do Collegium Maius. Ja tam jestem umówiony z profesorem Estreicherem. Zapewne jak zobaczy panią, to nie będzie miał mi za złe tego zastępstwa.
Ja mam nadzieję.
Estreicherowie to nie tylko krakowska nauka, ale także krakowskie tradycje, krakowskie szopki. I to nam pięknie podbuduje Zina. Również pani go zaprosi do Zielonego Balonika, a jeszcze przedtem kilka słów o tych tradycjach Estreicherów, tradycjach szopki krakowskiej.
Rozumiem.
A pani Ewo uda się od razu do Zielonego Balonika i tam spotka się pani z panem Stanisławem Broniewskim, znakomitym znawcą Starego Krakowa, i w ten sposób będziemy mieli trzeci człon
Zabawy.
naszego dzisiejszego programu zabawy. On pani opowie o tych dawnych, dawnych zabawach. Dobrze, proszę pani, nie mamy czasu. Dzwonię do pana Broniewskiego.
No to ja...
Spotykamy się w Zielonym Baloniku.
W Zielonym Baloniku, tak jest. Halo? Czy pan Broniewski?
Panie profesorze, proszę państwa, rozpoczynamy program Mody, Style, Zabawy.
Pani?
I właśnie chcemy pana wziąć ze sobą dziś wieczór do Jamy Michalika.
Dlaczego właśnie do jamy Michalika? I dlaczego dziś?
No dlatego, że dziś taki uroczysty nastrój, zbliża się nowy rok. No i chcielibyśmy tam spędzić dzisiejszy wieczór.
Ale pani powiedziała o audycji mody, style, zabawy. A cóż ja robię, jeśli nie rysuję architektury stylowej jak zawsze? Może tutaj załatwimy tę rzecz?
Ale w dzisiejszy wieczór nie o taki styl nam chodzi. Styl o bardziej pasujący do nastroju. I może pan na przykład nam narysuje szopkę?
O nie, łaskawa pani, pani Oleńko, dzisiaj role się zmienią. Proszę pastele, pani będzie dziś rysować.